Przed tym dniem żadne z nas nigdy nie jadło mięsa. Wcześniej nigdy nawet nie mieliśmy na nie ochoty. A jednak w drżącym, nadal oddychającym ciele surykatki, umazanym krwią i błotem, było coś kuszącego. Ach, jej zapach tak trochę mi się podoba. Siostra zbliża się do surykatki i obwąchuje ją, zaciekawiona. Następnie próbuje ugryźć ją w łapę, ale zwierzę wymierza jej cios prosto w nos. Siostra natychmiast się wycofuje. Ała! Spójrzcie tylko, mój nos jest uszkodzony! Ha! W taki sposób to ty bawołu utrzymać nie zdołasz. No, ruszajcie się. Chcecie, żeby zgniła czekając? Moja kolej. Zbieram się na odwagę i podchodzę do zwierzyny. Dostrzegam, że nie będzie w stanie mnie zaatakować swymi połamanymi kończynami, jeśli tylko podejdę z innej strony. Sprytne. Lekko gryzę łapę surykatki. Nie dzieje się nic złego, ale i tak jestem bardzo podekscytowany. Siostra i brat przyglądają mi się oczami wielkimi jak księżyce w pełni. Odzywa się we mnie instynkt drapieżcy. Wgryzam się tak mocno, jak tylko potrafię. Świeża krew jest tak gorąca, aż niemal parzy. Ik! Jest gorzka, znacznie bardziej gorzka niż mleko. Na początku mi nie smakuje, ale nie jestem w stanie przestać, bo tak bardzo jestem podekscytowany. Porywam pierwszy kawałek mięsa, oderwany od żywego ciała. Przepyszny smak jest wręcz powalający. Nigdy nie doświadczyłem czegoś takiego w całym moim życiu. Pośpiesznie pochłaniam strzępek mięsa i od razu chcę więcej.
Hej, a co z nami? Om nom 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 nom, niam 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 niam. Brat oraz siostra zbierają się na odwagę i równocześnie podchodzą do surykatki z dwóch różnych stron. Przy zwierzynie zaczyna brakować miejsca na nas troje. Surykatka nadal wierzga, a my stukamy się o siebie nawzajem nosami. Jednak nawet tego nie zauważamy. Tak bardzo jesteśmy podekscytowani. Fuj, patrzcie, co robicie! Matka odpycha nas od surykatki, schyla się i chwyta jej szyję zębami. Trzyma ją tak przez kilka sekund, do momentu, aż ta przestaje się ruszać. Pamiętajcie, lwiątka, zawsze dawajcie pocałunek śmierci tym, którzy dzielą się z wami swym mięsem. Nie jesteśmy przeklętymi hienami. A tak poza tym w ten sposób jest wygodniej jeść. To powiedziawszy, matka pozostawia surykatkę nam. Rzeczywiście, tak jest zdecydowanie wygodniej jeść. Wreszcie czyścimy szkielet niemal do czysta. Grrr! Hej, dokąd zabierasz ostatni kawałek? Grrr! Byłem pierwszy. Miam, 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 om, nom, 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 nom. Widzisz więc? Grrr! Hej, co robicie? Grrr! Tak właściwie to ja byłam pierwsza, więc oddawaj go mnie. Grrr! Uderzam brata w pysk, ale w międzyczasie rozluźniam szczęki, które trzymałem zaciśnięte na mięsie. Wyrywam je z pyska, po czym odbiega ukryć się w krzakach. Ha, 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 ha.
Przestańcie, jeszcze nie ma pory suchej, żeby tak się zachowywać. Dopiero teraz zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo jestem zmęczony. Kładę się przy siostrze i matce, by zapaść w głęboki sen. Wspaniały smak nadal wypełnia mą buzię. Surykatka. Mały gryzoń zamieszkujący niemal cały kontynent afrykański. Notka od tłumaczki. Bzdura! Surykatka to członek rodziny mangustowatych, a nie żaden gryzoń. Nawet z kotami jest bliżej spokrewniona niż z myszami. Coś delikatnie mnie szturcha. Nadal jestem śpiący, ale orientuję się, że to lwi pysk. Cóż, pewnie mama. Nie, nie. Ja chcę jeszcze spać. Znowu mnie szturcha. Och nie, to wcale nie mama. Wstawaj, synu siostry! Raju, ależ z ciebie śpioch! Kto tam? Cześć, siostra! Lwice ocierają się o siebie na powitanie. Och, kto to taki? Nigdy wcześniej nie spotkałem żadnych innych dużych lwów poza mamą. Czuję się jednocześnie zaciekawiony i przestraszony. Wstawajcie, dzieci, patrzcie, kto przyszedł nas zobaczyć. Ta lwica to moja siostra. Och, spójrz tylko na te lwiątka. Będą z nich prawdziwi królowie sawanny. A to moje dzieci. W tym momencie zdaję sobie sprawę, że ciocia wcale nie jest sama. Ukryte za nią stoją jakieś puchate kłębuszki. Uświadamiam sobie, że to lwiątka! Ciocia delikatnie paca lwiątko w głowę. Lwiczka natychmiast przestaje ryczeć, wyraźnie urażona. Hi, hi. Widzę, że masz tutaj prawdziwą łowczynię. Cóż za charakterek.
Haha, od razu to zauważyłaś, co nie, siostra? Ta mała kopie zadki całemu swemu rodzeństwu. Dobrze znów cię widzieć, siostro, ale tak naprawdę przysyła mnie tu przywódca stada. Chcę zobaczyć swoje dzieci. Ja, Marta Tarasiuk, nie jestem w żaden sposób związana z twórcami gry. Lionessy Story została stworzona i należy do Marta Kreuz oraz Gutser. Ja tu tylko gram, tłumaczę i dubbinguję. Nie mam żadnego wpływu na zawartość gry. Jeśli chcecie, aby na kanale pojawiło się więcej odcinków tego fandubu, pamiętajcie, aby zostawiać kciuki w górę, komentarze, a także subskrypcje.